Mhm.
Mhm. A skąd ma tak...
A na keyboardzie kto gra?
Córka gra.
O. Pan coś umie?
Pan coś by zagrał?
Coś by panu coś?
Wlazł kotek na płotek może.
Nie, może jakieś poważniejsze.
Blaskotek na płotek.
Albo poważniejszy.
Urządzenia elektryczne działają o wiele lepiej, jak są włączone do prądu. Jest taka, jest taka teoria.
<laughs> Jasna sprawa.
To jest bardzo ładna, bardzo ładna. Wietnamska.
Był pan w Wietnamie, tak?
Wietnamska, tak. Nie, to nie, to jest kupione.
Nie był pan w Wietnamie?
Nie, nie byłem w Wietnamie. Tu grają w, w takie warcaby, warcaby wietnamskie.
Aha.
Tu jest oryginalna gra, bo tu przez środek planszy płynie rzeka.
Drzewo pan rąbie? Na zimę?
Drzewa? Tak, to już jest porąbane.
Aha.